Cały czas mówimy Jeleniogórzanie, ale kto to jest? Proszę przybliżyć zespół, bo nie wszyscy, a zwłaszcza młodzi słuchacze zapewne nie znają tego zespołu.
Praktycznie biorąc, zespół ludowy Jeleniogórzanie, bo tak pełna nazwa brzmi, Ludowy Zespół Jeleniogórzanie, powstał w 1983 roku i funkcjonował jako zespół przyzakładowy, zakładowy do 90 roku. Następnie od 90 roku funkcjonuje przy Osiedlowym Domu Kultury na Zabobrzu jako Ludowy Zespół Jeleniogórzanie, bo przedtem nazywaliśmy się troszkę inaczej, jako Karkonosze. I zespół ludowy prezentuje cały czas folklor polski, ludowy. Nie śpiewamy na przykład pieśni patriotycznych czy jakichś innych, tylko specjalizujemy się właśnie w tradycjach, obrzędach, obyczajach i piosenkach ludowych i tańcach.
Dobrze, a kto stanowi skład tego zespołu?
Skład tego zespołu to stanowią w tej chwili renciści emeryci, którzy już tego, no mam parę osób, które pracują jeszcze. Natomiast w tej chwili postawiliśmy sobie nowe zadanie i uruchamiamy dla dzieci i dla młodzieży naukę tańca ludowego. I tutaj mamy wielki problem. Mamy instruktora, fachowca z prawdziwego zdarzenia, choreografa, który obiecał nam i zresztą zajmuje się już nami, pomaga nam w pracach tego tańca. Przyszły do nas trzy młode osoby, które już się uczą. Dwie malutkie dziewczynki, które są na razie jako przyzwyczajają się do tego, ale już stroje mają przygotowane i będą występować na pierwszym swoim występie 24.
Kto może przyjść? Jakie dzieci mogą się zgłaszać?
Dzieci mogą zgłaszać się od 6 do 15 lat. Liczymy, żeby więcej było w wieku takim od 8 do 15, bo wtedy mamy możliwość taką szybciej nauczyć te dzieci tańczyć i występować. A już mamy zaproszenia do Czech na dwa wyjazdy, a może nawet na trzy, na występy, gdzie chcielibyśmy pokazać właśnie polskie tańce ludowe. Może skromnie na początek, ale żeby dzieci tańczyły. Bo
Te dzieci to już będzie któreś pokolenie zapewne.
no tak, przedtem moje wnuczki występowały w tym, no niestety wyjechały z kraju, są w tej chwili za granicą, uczą się już w innych szkołach. Młodzieży nie było. Jest ciężko namówić młodzież, niestety nie wiem, dlaczego tak jest, ale no nie chcą przychodzić do zespołu, nie chcą występować, nie chcą się uczyć, nie chcą poznawać polskich pięknych tradycji ludowych. My chętnie zapraszamy i chcemy nauczyć, chcemy przekazać właśnie młodzieży i dzieciom te piękne tradycje ludowe, żeby nie zaginęły, żeby tkwiły w naszym kraju i żeby po prostu mogli inni z tego korzystać.
Jeleniogórzanie zawsze występują w pięknych strojach. Kto wam to przygotowuje?
Przede wszystkim stroje wykonujemy sami. Koleżanka, która była młodsza jeszcze i szyła, to żeśmy szyli razem. Ja robię wykroje, koleżanka szyje, ja też szyję na maszynie tutaj. Żona ręcznie pomaga i sami wykonujemy wszystkie stroje. Te stroje, które Pan widzi, to są odzyskane stroje. Odzyskane stroje w zeszłym roku, z lat 90., 80., może starsze nawet, były bardzo poniszczone, niekompletne i my sami po prostu teraz regenerujemy te stroje, pierzemy, chcemy doprowadzić do porządku jako takiego.
Panie Marianie, ale to wszystko kosztuje. Macie na to środki, fundusze?
No niestety, tych środków funduszy nam bardzo brakuje, nie mamy. Mamy trochę pieniążków, które ze składek naszego stowarzyszenia, troszeczkę miasto, tam Osiedlowy Dom Kultury, wiem, w tym roku jakieś tam pieniądze są przyznane dla nas. No ale to są wszystko skromne środki ze względu na to też, że my mamy sporo zamówień na wyjazdy, na festiwale, na przeglądy, taki transport kosztuje. I no niestety, no jest ciężko nam.
Jako jeleniogórzanie zdobyliście mnóstwo nagród, wyróżnień. Trzymane są tutaj, no niestety chyba świat ich nie widzi.
Nie, niestety nie widzi, ze względu na to, że no nie mamy własnej takiej siedziby, własnego nawet pokoju, gdzie byśmy mogli wyeksponować te wszystkie dyplomy, a jest tego bardzo dużo, gdzie byśmy mogli pokazać, żeby ktoś mógł przyjść, zobaczyć.
Proszę powiedzieć widzom, ile tego jest i skąd macie to? Czy jest to możliwe do zliczenia w tej chwili, bo chyba nie, jak tutaj widzę.
No myślę, że nie. No, tych wszystkich pamiątek jest bardzo dużo. Przede wszystkim jest podziękowań, dyplomów za udział. Jest tego bardzo dużo. Mam chyba kilka teczek, w których to jest pochowane, te dyplomy. I no niestety no, nie mogę tego pokazać światu, nie mogę pokazać nigdzie ze względu na to, że nie mamy takiej siedziby, takiego pomieszczenia, gdzie byśmy mogli to eksponować.
Panie Marianie, a no jedno z takich najcenniejszych trofeów, bo wiem, że takie jest. Co to jest takiego?
Jest to nadany tytuł przez Radę Miasta Jeleniej Góry, zasłużony dla miasta Jeleniej Góry, za długoletnią działalność na rzecz kultury ludowej.
Czy myśli pan, że rzeczywiście miasto docenia pana i pana zespół na tyle, że Że jest pan usatysfakcjonowany, czy jednak czegoś brakuje?
No, brakuje właśnie tam tej opieki, takiej właśnie no przede wszystkim finansowej. Z drugiej strony wiem, że no prawo za dużo nie pozwala na finansowanie takich rzeczy, jedynie przez konkursy czy względnie jakieś projekty. No niestety ja nie mam ludzi takich, bo jesteśmy wszyscy starsi, nie znamy się na tych rzeczach, nie umiemy pisać takich projektów i dla nas jest to bardzo uciążliwe. Dotacje, które dostajemy, są skromne i praktycznie nie wystarczają na wszystkie wyjazdy, na wszystkie potrzeby, które zespół potrzebuje.
Jakiej wysokości są te dotacje?
Rzadko, rzadko w tej chwili, tak jak do tej pory, to żeśmy otrzymywali w granicach 2,5-3 tysiące złotych na cały rok i to jeszcze w ramach takich, że myśmy musieli praktycznie odpracować te pieniążki, musząc występować, dawać koncerty na rzecz miasta i dopiero mogłem te pieniądze odzyskać za pokazaniem, przekazaniem dowodu na to, że myśmy wystąpili jednak i na umowę o dzieło mogłem odzyskać te pieniądze z Osiedlowego Domu Kultury.
Widzimy też piękne stroje. Proszę kilka słów na ten temat.
To są stroje właśnie odzyskane ze zeszłym roku, które leżały w szkole z lat 70., 80. Były zniszczone bardzo. Brakowało serdaków, były brudne, bardzo zakurzone. Moje dziewczyny ze zespołu prały to. Ja oczywiście tutaj szyłem, doszywam. Tu na przykład jest przeze mnie uszyty serdak w tym stroju, a może zdejmę, pokażę. Jest to strój lubelski, oryginalny strój lubelski. Serdak jest wyszyty przeze mnie. No niestety, bo brakuje, a jest przygotowany właśnie na teraz na występ o świętach wielkanocnych i także jest to piękny strój, który ten.
Ile pracy trzeba włożyć, żeby uszyć takie dzieło?
No to są dni, żeby po prostu, tak jak dla mnie to nawet i tydzień czasu trzeba poświęcić, żeby ozdobić strój, czy doszyć nową jakąś kamizelkę, czy naszyć aplikację.
W ten sposób.
Tworzenia trójek i zaczynacie śpiewać i
Do melodii a do bęben to robimy.
Później bujanie.
Raz i dwa, i dwa, i dwa, i raz, i dwa, dwa, i dwa.
Bujanie.
Jasne?
Czyli bujanie nóżka
tak.
No bo co ja zrobię?
i rozwijanie.
I tak.
One mogą ćwiczyć rytmikę godzinami.
Przebieganie.
Dziś więc Państwu opowiemy o tradycjach wielkanocnych, byście Państwo pamiętali i tradycje zachowali, dzieciom i wnukom przekazali.
Jesteśmy na próbie. Tak wyglądają próby.
Tak wyglądają próby naszego zespołu. Owszem, że dziewczyny muszą ćwiczyć twardo, czasami aż się pocą, zmęczone, ale no niestety, żeby się czegoś nauczyć, trzeba pracować.
Widać młode dziewczyny, dziewczynki. Czy też taki zapał mają do pracy?
No jak widać, przychodzą na każdą próbę, są nowe od niedawna, ale no są chętne, pracują, uczą się. Te najmłodsze też. Mamy nadzieję, że z tych najmłodszych będzie dobry narybek na przyszłość i będą występować potem już w naszym tańcu ludowym. W imieniu własnym i całego zespołu zapraszam na spektakl o tradycjach wielkanocnych w wykonaniu ludowego zespołu Jeleniogórzanie. Do tego chciałbym jeszcze dodać, że zapraszam młodzież, chłopców, dziewczynki od 6 do 15 lat do nauki tańca ludowego i naszego zespołu.
Czy wstęp jest wolny, czy ileś kosztuje?
Wstęp jest wolny, nic nie kosztuje, można pooglądać nas, ale proszę też o duże brawa dla wykonawców ze względu na to, że muszą naprawdę ciężką pracę wykonać, żeby pokazać takie piękne rzeczy.
Co cię skłoniło, że postanowiłaś tańczyć i śpiewać w zespole Jeleniogórzanie?
Nie, to Roxana poszła, moja młodsza siostra przyszła do zespołu, a ja poszłam za nią zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Jak podoba ci się atmosfera i podoba ci się stroje ludowe i ta atmosfera?
Stroje są piękne, atmosfera jest przyjazna, taka rodzinna.
Chciałem skorzystać z okazji tutaj z obecności Portaliku24, redakcji Portaliku24 i podziękować niektórym osobom, które nam pomagają, wspierają nas tutaj w naszej działalności, sponsorują nam pewne rzeczy. I na przykład pani z Cepeli zafundowała, zasponsorowała nam 7 kompletów korali czerwonych dla naszego właśnie tego najmłodszego zespołu tanecznego, za które bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. I ja dziękuję w imieniu własnym i w imieniu tych najmłodszych dzieci. Serdecznie dziękujemy. Tak samo chciałbym podziękować Właścicielowi hafciarni komputerowej, który też wspomaga nas różnymi drobnymi sprawami, ale obiecał nam, że wyhaftuje nam piękne serdaki, hafty na serdakach. Także też serdecznie dziękujemy za takie wsparcie. I wszystkim, którzy chcieliby wesprzeć działalność naszego zespołu, serdecznie, serdecznie dziękuję i zapraszam do pomocy dla nas, do wsparcia dla nas, żebyśmy mogli jeszcze lepiej promować Jelenią Górę.